W kolejnym odcinku zapraszam Was do działu fast foodów, ponieważ chciałem Wam pokazać mój przepis na hot dogi. Podłużna bułeczka, paróweczka, wiadomo. Nieodzowne składniki hot dogów. Natomiast jeśli chodzi o dopełnienie ich wnętrza, zależy to tylko i wyłącznie od Was. Czego przykładem jest taki sos, który zrobimy właśnie na początek, czyli do 2 łyżek majonezu. Wleję sobie jedną łyżkę sosu sojowego dla doprawienia i zabarwienia. Dla fajnego smaku i koloru dodaję troszeczkę papryki słodkiej, ale wędzonej. Troszeczkę pieprzu. Nawet nie za dużo, dlatego że te parówki, które dzisiaj będę gotował, one są z dodatkiem papryczki jalapeno, ale mogą być też klasyczne. I dodaję troszeczkę soku z limonki, też dla ciekawego smaku i odrobinę zakwaszenia. Na początek wszystko mieszam. W tym sosie jeszcze się znajdzie dodatek na ząb, czyli tak zwany ogóreczek małosolny. Oczywiście jak to na wiosnę przystało. I wraz z pestkami właśnie tego ogóreczka drobno kroimy. I wszystko mieszamy. Sos gotowy. Bułeczki do hot dogów. Zadanie polega na tym, żeby nie przekrawać jej całkowicie na wylot, tylko mniej więcej do ponad połowy, żeby jednocześnie go przekroić nie na wylot i zachować go w całości, aby móc tylko nim nafaszerować nasze wnętrze parówką oraz innymi dodatkami. Dwie patelnie. W jednej woda na parówki, a druga z kolei sucha patelnia w celu takim, aby podgrzać na niej bułeczki. Już mam rozgrzaną patelnię, włączony już wolny ogień, bo chodzi mi tylko o to, żeby nie smażyć ich na rumiany kolor tych bułek, tylko tylko i wyłącznie je podgrzać. Tylko i wyłącznie chodzi o to. Kładę już je na patelkę. A z kolei tutaj do gotującej się wody wkładam już paróweczki. I też chodzi o to, żeby ich nie rozgotować, tylko dobrze je podgrzać. Po 2 minutach paróweczki mamy dobrze podgrzane, ugotowane, wręcz zmiękły nieco. I tak samo bułeczka też dobrze podgrzana, nawet delikatnie przyrumieniona po minucie z każdej strony na patelni. Pomyślałem, że w sumie najpierw dodam troszeczkę sosu na dno. Nie za dużo. Dodajemy mix sałat. Tutaj mam różny mix sałat. Tu jest jakaś roszponka, rukola i nawet taka właśnie fioletowa sałata, zwana radicchio inaczej, którą też tutaj dodaję. Też, żeby to nie było za suche, no w końcu troszeczkę sosu wyszło, dodajemy normalnie tutaj sosio.
Oprószamy prażoną cebulką i kładziemy po długości naszą paróweczkę. I możemy taką delikatną spiralę utworzyć jeszcze właśnie z musztardy. Przełożymy musztardę do takiej szprycy z taką końcówką i teraz właśnie zrobimy coś takiego delikatnie. O tak. Drugi sposób jest bardzo analogiczny, czyli też sos. Z kolei zamiast sałaty dodaję teraz ogórka, przyklejam go tak do obu połówek bułki. Jeśli chcecie, to oczywiście nie musicie też usuwać ze skóry z ogórka. Środek wypełniam prażoną cebulką. Jeszcze troszeczkę zapełnię sosikiem. Tak właśnie. Teraz po środku zrobię taką delikatną spiralkę z ketchupu. Teraz położymy na sztorc nasze hot dogi tutaj na większym talerzu. Narożniki zdabiamy kolorową sałatą i jeszcze takie dwa plasterki ogórka.
Po wypełnieniu hot-dogów warto jeszcze je położyć na patelnię gorącą, na malutkim ogniu w takim celu, aby one się zrobiły chrupiące i cieplutkie.
No dobrze, kochani, i nasz dish from American Kitchen jest gotowy, czyli hot dogi na Filipa sposób. I jeżeli ten przepis się Wam podoba, to standardowo zapraszam Was do oglądania mojego kanału Kuchnia Filipa, do subskrypcji, fanpage'a na Facebooku także się nazywa Kuchnia Filipa. No i co, proszę Państwa, i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych odcinków i zapowiadam, że teraz moje odcinki będziecie mogli oglądać właśnie w różne dni, będę je wstawiał na YouTube'a, czyli w środę o godzinie 19 oraz niedzielę godzina 12 w południe. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek i widzimy się oczywiście kiedy indziej. Do zobaczenia i polecam wykonać ten przepis.